Gdzie sprzedajesz te kebaby?
Kebaby. Zapra... No wyjdź mi pan stąd. Kebaby. Zapraszam, kebaby.
Zrobiłbym mardała, ale nie dobra.
Kebaby, kebab z wołowiną, z kurczakiem, z bara.
Dzień dobry, dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry, jakiego kebaba?
Dzień dobry! Dzień dobry! Kebaba!
Jakiego?
Ja bym prosił! Kebaba z kibidididi!
No.
Macie z kebaba y, z mięsem z...
Nie mamy! Nie mamy takich kebabów.
A, ma... A macie chociaż sos skibidididi?
Nie mamy kebaby z bara... z baraniną i z wieprzowiną i z, z kurczakiem, z wołowiną, z baraniną i z wieprzowiną.
Wołowiną bym prosił sos s- ostry!
Będę debili.
Ostry sos? Dobra, już tutaj daję.
Tak!
O, tak. Proszę bardzo, to będą trzy sztabki żelaza.
Nie, Zosia jednak, Zosia jednak dostaje. Zosia, właśnie do, trzy sztabki żelaza?
Tak, trzy sztabki.
Co?
Y, y,
Mordo, ja coś robię, ja cię nawet nie słyszę.
ym, kurde, nie mam.
Ma pan? No to proszę pana, no musi pan zapłacić. No co pan mi tu patrzy? No proszę pana.
Mm. Ała!
Płać pan.
Dawaj to! Dawaj kebaba!
Co ty?
Dawaj kebaba!
Kurwa, płać ty.